I nadeszła, proszę Państwa, jesień chłodna, jesień słodna i jesień niezbyt przyjemna. Takiej jesieni ja bardzo nie lubię. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ogród marzeń zmienił już szatę na jesienną. Chciałabym Państwu pokazać, jak niektóre krzewy, rośliny się przebarwiają, jak się zmieniają z porami roku, ponieważ tak naprawdę, chociaż jest zimno i nieprzyjemnie, ogród jest piękny o każdej porze roku. Wszystko zależy od tego, co w nim posadzimy, co będzie rosło, ponieważ każda roślina wygląda inaczej. Zapraszam więc Państwa tradycyjnie na spacer po naszym ogrodzie w niedzielę o chłodnym, zimnym i mokrym poranku. Chyba jednym z krzewów, który najszybciej się przebarwia, jest kłokoczka południowa. Jej zielone liście stały się już ewidentnie żółte, brązowe i opadły na trawnik. Zostały natomiast torebki nasienne, które zimą staną się przysmakiem ptaków, ale teraz jeszcze zdobią krzew i gdy spadną liście, wyglądają bardzo ciekawie. Ja zaraz Państwu przybliżę i pokażę torebki nasienne kłokoczki południowej, czyli potocznie zwanego krzewu różańcowego. Po krzewie różańcowym ewidentnie widać już jesień. Jest pięknie przebarwiony na złoto. No i zostały jeszcze ozdobne torebki nasienne. Hortensja bukietowa, jedna z moich ulubionych, moja duma, przepięknie przebarwiona na kolor różowy. Liście zaczynają już robić jej się żółte i będzie wtedy wyglądała bardzo ładnie z różowymi kwiatami i żółtymi liśćmi. Tu już też widać jesień. Za nią przepiękna, szkarłatna hortensja dębolistna, która coraz bardziej robi się ognista i kwiaty również ma w kolorze różowym. Hortensja bukietowa Polar Bear pozostanie biała, chociaż tutaj zaczęła się robić lekko różowa, ale tak naprawdę zostaje ona z białymi kwiatami.
Hortensja wiechowata, diamant róż z bardzo różowymi kwiatami. Ona ma chyba tutaj z wszystkich naszych hortensji w ogrodzie mocno różowe kwiaty, bardzo pięknie wyglądające na tle liści, które zaczęły się już przebarwiać z zielonego koloru na ciemno-bordowy. Kirengeshoma dłoniasta szaleje z intensywnie żółtymi kwiatami. Kto nie ma w ogrodzie, a ma w ogrodzie miejsce cieniste, wilgotne, powinien sobie kirengeshomę posadzić, ponieważ zdobi kwiatami właśnie teraz od połowy, mniej więcej do końca września. Na końcach pędów jest mnóstwo pąków kwiatowych, czyli kwitnienie będzie trwało dosyć długo i oczywiście jej przepiękne, duże, zielone liście. Po miskantach olbrzymich nie widać jeszcze jesieni. Zaczęły się już pędy przechylać, ponieważ w nocy u nas padał deszcz. Ja pędy miskanta będę po niedzieli wycinała. Mogłabym oczywiście zawiązać przepiękne warkocze, kucyki, tak jak inni to robią, ale ja wycinam dlatego, proszę Państwa, że te liście bardzo szybko zaczną zasychać, a u nas wieją ciągle wiatry. I później chodzę po ogrodzie i zbieram każdy liść z różnego innego zakątka ogrodu i jest to dla mnie, uważam, niepotrzebna praca. Wycinam i mam potem spokój. Wiosną miskanty pięknie znowu odrastają. W tym kąciku też się sporo dzieje. Stewarcja jeszcze nie zachowuje się jesiennie, ale rozplenica ma już bardzo dużo kwiatów, gąsieniczek. Ja nazywam jej kwiaty gąsieniczkami, ponieważ gdy jest rosa czy szron, prześlicznie wyglądają i rzeczywiście przypominają gąsienice. Dalie wciąż jeszcze pięknie kwitną, zachwycają swoimi kwiatami. Jest już bardzo dużo tutaj pąków po przekwitniętych kwiatach, ale ja już ich nie przycinam, ponieważ coraz bardziej zbliżamy się do końca września i trzeba roślinom dać odpocząć, zostawić już ogród w spokoju. Wkrótce po pierwszych przymrozkach dalie trzeba będzie wykopać i przenieść do miejsca. Nie wiem, czy Państwo macie garaże, czy piwnicę. Ja przenoszę do piwnicy, trzymam kłącza, karpy w skrzynkach plastikowych, ażurowych i nie przesypuję niczym. Po prostu układam jedna na drugiej Gdy jest już styczeń, zaczynam bardzo delikatnie podlewać te kłącza, to znaczy zraszam wodą, tak żeby one nie były za mokre, ale żeby miały troszeczkę wilgoci, żeby zaczęły wypuszczać pąki. Pod drzewami czereśni liście już leżą na trawniku. Ja liście, proszę Państwa, grabię. Ja wiem, że to jest zawsze taki mocno dyskusyjny temat z tymi liśćmi. Czy zostawić na trawniku, czy je grabić. Jedni mówią zostawiać na trawniku, ponieważ są pożyteczne dla natury, zimują tam owady, biedronki i tak dalej. I to jest prawda. Ale pozostawienie liści wszystkich na trawniku zaczyna trawa natychmiast żółknąć. Do wiosny nie miałabym już w ogóle tutaj trawy. Dlatego ja liście grabię i wykorzystuję na różne sposoby w ogrodzie, ale o tym powiem Państwu w następnych materiałach. Oprócz liści ścielących się na trawniku, kwitnie jeszcze przetacznik kłosowy o różowych kwiatach. Tak jak Państwu we wcześniejszych filmach wspominałam, gdy się przetaczniki przycina, to one czasem zakwitną po raz drugi. Niespodziankę zrobił o różowych kwiatach, ma całkiem tutaj nawet sporo jeszcze pąków kwiatowych. Jeśli nie przyjdą przymrozki, być może zdąży zakwitnąć i jeszcze będzie ozdobą jesiennych rabat. Natomiast przetacznik kłosowy o niebieskich kwiatach również zrobił niespodziankę, tylko niespodziankę niemiłą, ponieważ w tym roku w ogóle nie zakwitł. No i tak to bywa z tymi roślinami. Ta rabata jest zdecydowanie jesienna. Rudbekia nadal przepięknie kwitnie. Będę rzeczywiście musiała tej rudbeki tutaj posadzić więcej, bo jest naprawdę piękna. Zupełnie nie rozumiem, dlaczego tego jeszcze nie zrobiłam. Oczywiście świeci miechunka pomarańczowymi kulkami. No i kwitną rozchodniki. Ja rozchodniki przekopałam na drugą stronę, żeby kwitły pomiędzy liliowcami, które teraz nie kwitną, ale okazało się, że ze starego miejsca jeszcze tutaj rozchodniki powyrastały, więc będę miała kolejną pracę. Mówiąc szczerze, odkąd wróciliśmy, jeszcze nie zabrałam się za ogród, nie zrobiłam tutaj porządków, ale ogród wcale nie wygląda tak źle, ponieważ jest to już jesień, więc rośliny nie rosną tak szybko, chwasty nie rosną, trawa też już tak nie rośnie, więc wygląda jeszcze, można powiedzieć po japońsku, jako tako.
Rdest himalajski przepięknie wciąż kwitnie. Tutaj nie widać po kwiatach jeszcze jesieni, ale liście zaczęły się już przebarwiać na czerwony kolor. Natomiast tutaj jest niespodzianka, ciekawostka. Zakwitła ostróżka. Miliny już nie kwitną, liście robią się żółte. Jesień przyszła tutaj do tej rabaty, do tego zakątka i maluje kolorami. Guzikowiec zachodni wygląda bardzo ładnie jesienią w ogrodzie, ponieważ z białych kulek guziczków zrobiły się teraz kulki czerwone i na tle zielonych liści wyglądają bardzo dekoracyjnie, bardzo ciekawie. Po prawej stronie rosnący zawilec japoński jeszcze wciąż kwitnie, ale kwiatów ma już coraz mniej. Jak jesień, proszę Państwa, w Polsce, to oczywiście kwitnące wrzosy. Nie może być jesieni bez pięknie kwitnących wrzosów. To jest symbol jesieni.